Witam. A więc zbliżają się wybory i moja ocena, sondaż, przewidywanie, kto wygra, mniej więcej na jakim pułapie będą dane partie. Moja prognoza przedwyborcza. Ale nie będę tu wszystkich omawiał, tych opcji. Wiadomo, dwie najważniejsze wygrają, niechybnie, tu nie ma w zasadzie żadnej wątpliwości. Dlaczego wygrają? No kilkanaście jest powodów, ja wymienię tylko kilka, bo nie ma sensu się tu rozwodzić. W ogóle się nad nimi nie będę rozwodził, ale no, wypada coś na ich temat powiedzieć. Po prostu jedna z tych zwycięskich opcji, obydwie mają wspólną cechę, czyli wspólną... Obydwie te partie dysponują ogromnym kapitałem finansowym. Teraz to się mówi środki finansowe, kasą, zwyczajnie mają kasę. Jeżeli oni się licytują nawzajem między sobą, kto więcej przytulił kasy, jedni są dumni, że z jakiegoś tam banku przytulili 2 miliardy, drudzy mówią, że na jakichś tam akcjach, tak zwanych słupach VAT-owskich przytulili jeszcze więcej i razem się poklepują i uważają, że jest bardzo dobrze. No w sumie z takimi gigantami finansowymi to reszta nie ma szans, aczkolwiek zawsze jest taka opcja, że część ludzi pomimo tych kryzysów finansowych i tak na nich nie zagłosują. To jest pierwsza rzecz, czyli mają kasę. Zresztą tak już przy okazji, no teraz spójrzcie na tę ich konwencję. Taka jedna konwencja, ja pamiętam, jak kiedyś Tęczowy Zadek ogłosił, że jego konwencja to jest jakaś 1/3 tego, co tutaj pokazują niektórzy. Mówię o tej takiej składzie osobowym. I on powiedział, że na taką konwencję wydał jednorazowo 500 tysięcy złotych. Czyli trzeba przyznać, że taka konwencja to kosztowała ponad 1 000 000 złotych. A tych konwencji jest kilka. Zresztą słuchajcie, dla nich 1 000 000 złotych wydać w ciągu jednego dnia to jest żart, to jest takie, wiecie, <clears throat> drobne kichnięcie. Nie dziwmy się, gdybym ja dysponował też taką kasą, to prawdopodobnie ten 1 000 000 złotych wydać w ciągu tam kilku godzin to żaden problem byłby, zwłaszcza nie swoją wypracowaną kasą, tylko kasą <laughs> ze społeczeństwa. Ale tego społeczeństwo nie odczuwa i nie widzi, bo społeczeństwo uważa, że wszystko jest dobrze. Druga rzecz, dlaczego wygrają, bo społeczeństwo uważa, że jest dobrze. Ja już nie mam z kim rozmawiać, wszyscy są zachwyceni, opowiadają, że jest super. Jest rozdawany pieniądz na lewo i prawo, nie ma się co zastanawiać, skąd ten pieniądz jest brany, czyj ten pieniądz jest. Grunt, że jest, wszystko się kręci, w sumie nie ma żadnego ani przemysłu, ani nic, ale wszystko się kręci, czyli będzie dobrze.
To by było może na tyle tych akcji. Posłuchajmy, jeszcze się może wypowiem <laughs> na temat tych obietnic tych wyborczych, tego jednego zawodnika i on tam opowiada, to już tak pokrótce, to tyle było na temat tych zwycięstw, ale jedno mnie rozśmieszyło. Gość wspomniał, że w przyszłym roku da drugą trzynastkę. O czym to świadczy? Słuchajcie, facet nawet nie wie, że druga trzynastka nazywa się czternastką. Od razu widać, że człowiek w życiu się nie splamił <laughs> uczciwą, ciężką pracą. Wielu studentów, wielu ludzi intelektu nieraz opowiadają swoją przeszłość i mówią, że będąc na studiach, żeby opłacić czy akademik, czy stację, musieli pracować gdzieś na wagonach, czy coś, czy nawet po tej pracy, żeby się utrzymać, żeby odciążyć swoich rodziców. Natomiast tacy zawodnicy w życiu nie kiwnęli palcem fizycznie. I oni dzisiaj rządzą, no i dobra, jak żeśmy sobie wybrali, tak będziemy mieli. I on mówi o trzynastce. Rozśmieszył mnie, to się nazywa czternastka, tak. Za moich czasów były, to było rzadkość już, ale ja jeszcze pamiętam te czasy. Także nawet nie wie, jak się nazywa coś takiego. Druga rzecz, a to nakręcę w ogóle i drugi film na ten temat, o co chodzi z tą trzynastką i czternastką, bo to jest bardzo dobry myk, o którym niektórzy youtuberzy już zauważyli. Podoba mi się, że niektórzy <laughs> już nawet na fejsie wrzucają te teksty odnośnie inflacji, bo to będzie ta czternastka, ta druga trzynastka według tego zawodnika, to właśnie będzie, to był przekaz dla nas społeczeństwa o zbliżającej się inflacji. Dobra, na razie to było na tyle. No, odnośnie tych, ja nie będę na ich temat, jest ich pełno, mają dwa potężne bloki programowe, jedni mają rządówkę, drudzy mają tą tak zwaną prywatówkę i tam 24 godziny na dobę trwa agitacja, także nie ma sensu na ich temat się wypowiadać więcej. To po prostu tylko tyle, no, ale trzeba być też, tak jak ja uważam, realistą i no nie można ich pominąć. No, trzeba realnie spatrzeć na świat i mówić tak jak to będzie. Także wygrają procentowo, to nawet mnie za bardzo nie interesuje, ale bardzo duży będzie po prostu, no, przejmą większość, tak króciutko mówiąc. No, skupię się za to w innych filmach na tych pomniejszych komitetach. Jeszcze muszę je ustalić, kto w ogóle się zarejestrował, bo nie miałem czasu na to. Dobra, na razie.